Słuchajcie, w piątym rozdziale Poppy Playtime znajduje się pełno nowych postaci oraz lokacji, które to skrywają różne sekrety, o których zapewne nie wiesz. A swoją drogą przypominam, że zacne horrory takie jak Bendy czy Amanda dostępne są w niskich cenach na Instant Gaming. Linka do partnera kanału znajdziecie w opisie. A zaczynamy od stworzeń na odwrót, które pojawiły się w tym zwiastunie w dwóch formach. Pierwsza to ta mini, która to jest widocznie agresywna i działa w drużynie z prototypem, który to próbuje nas dopaść, a wcześniej ta sama istota polowała na lalkę Poppy. Z kolei drugim wariantem stworzenia na opak jest ten eksperyment w dużej wersji, na co wskazuje widoczne na jego ciele futro, które zostało zaszyte do środka, czyli jest on, jak nazwa kolekcji wskazuje, odwrócony. No i co ciekawe, postać ta jest miła, więc to on będzie jednym z naszych pomocników w tym rozdziale i to on fabularnie poinformuje nas, że inni, którzy próbowali powstrzymać prototypa, polegli, lecz prototyp posiada słaby punkt, który to będzie kluczem do naszego zwycięstwa. W nowym rozdziale napotkamy też nowe zagadki związane z naszymi nowymi rękami do GrabPacka, które to wykorzystamy m.in. przy prasie ciśnieniowej, gdzie ta rękawica z miarką ciśnienia służy do utrzymywania odpowiedniego ciśnienia w maszynach, co finalnie po stabilizacji pozwala otworzyć dalsze przejścia. Do tego to tutaj pojawia się dodatkowe urządzenie na drugiej dłoni, które jest gwiazdką z cyfrowym ekranem aktywnie reagującym na to, co dzieje się w naszej grze, które to służyć będzie m.in. do komunikacji, podobnie jak telefon służył do komunikacji z Olim. Natomiast te grzyby, jeśli im się przyjrzeć, okazuje się, że są żywe, na to wskazują ich oczy oraz usta, lecz czym one są, to okaże się bezpośrednio w grze. Co więcej, kiedy to poznaliśmy pełny wygląd Lily, to na krześle można było w rogu zobaczyć Baby Long Legs, czyli dziecko naszej Mommy Long Legs. Oj tak, on istnieje i pewnie to tutaj poprzez sekrety odkryjemy więcej historii naszej rodzinki. Do tego na tej samej scenie możemy odkryć, iż Lily zaprosiła nas na imprezę herbacianą i wszystko to dzieje się w jej fałszywym domku lalek, w którym to Lily będzie nas zabawiać, podobnie jak to było z grami Mommy Long Legs. Z kolei jeśli chodzi o tą zabawkę, to specjalnie sprawdziłem wszystkie porzucone eksperymenty i okazuje się, że jest on totalnie nowym dziełem, o którym jeszcze nie słyszeliśmy i co ciekawe nosi on czapkę Jestera. A idąc dalej, piąty rozdział skrywa też maszynę wpływającą na nasz mózg, którą to widzieliśmy na taśmach VHS i cóż, nasz genialny gracz postanowi jej użyć i dzięki niej będziemy w stanie zobaczyć wspomnienia z czasów prowadzenia tu eksperymentów. I zostając przy tym temacie, w owych wspomnieniach możemy zobaczyć członka zespołu sprzątającego pochodzącego z projektu Playtime, który to zajmował się łapaniem i sprzątaniem zbuntowanych eksperymentów, także ten wątek również zostanie rozwinięty.
Poza tym wspomnienia te będą kluczem do poznania prawdy o eksperymentach oraz to tutaj zapewne dowiemy się, kim jesteśmy i jaki był powód, że gracz wrócił do tej fabryki, lecz warto dodać, że jeszcze nie jest pewne, czy maszyna będzie pokazywała nasze wspomnienia, czy może innych eksperymentów, na przykład na bazie ich DNA, to okaże się niedługo. A co dosyć podejrzane, tym razem spotkamy też żywe drzewo, które zamiast szyszek ma małe główki, co wygląda naprawdę dziwnie i fakt istnienia takiej istoty razem z żywymi grzybami oznacza, że eksperymenty prowadzono nie tylko na zabawkach, ale również na roślinach, które jak widać zmutowały w bardzo dziwny sposób. A wracając do naszego prototypa, ten chce zdobyć lalkę Poppy i cóż, jak się okazuje, ta została zamknięta w celi razem z Kissy Missy, także mamy tutaj potwierdzenie, iż laleczka jak i Kissy przeżyły. Dodatkowo nasza lalka w poprzednim zwiastunie tego rozdziału uciekała przez wentylację, która to finalnie się zawaliła, przez co ta wpadła do pokoju Lili, także zapewne to nasza Lili ją tutaj uwięziła i teraz my będziemy musieli ją uwolnić. Natomiast jeśli chodzi o Huggy'ego Wuggy'ego, to tego widzimy nie tylko w momencie, kiedy goni nas przez jakieś kanały konserwacyjne, ale również na obszarze makietowego placu zabaw udającego prawdziwy świat stworzonego specjalnie dla dzieciaków, gdzie to gracz, jak widać, musi się przekraść, aby ten go nie zauważył, także czeka nas nie tylko ucieczka przed Huggym, ale również próba jego unikania. Do tego na tym obszarze dla dzieciaków gracz posiada nową dłoń do GrabPacka, która ma funkcje elektryczne związane z nowymi zagadkami prądowymi, które to pojawią się właśnie w tym miejscu. A jeśli chodzi o naszego prototypa, to z tym czeka nas walka. Ten będzie próbował dorwać nas m.in. przez ściany oraz w końcu zobaczymy pełnię jego wyglądu. I już teraz na zwiastunie wstępnie pokazano nam fragment jego twarzy, gdzie to widać, iż ten ma jedno oko, co może okazać się jego słabym punktem, no ale jak to będzie, to okaże się niedługo. No i prototyp posiada też szklane pudełko, gdzie trzyma głowę przypominającą naszą Poppy i jest to szkatułka podobna do tej z pierwszego rozdziału, także zapewne to tutaj prototyp chce ją finalnie zamknąć. A poza samą lalką napotkamy też żel Poppy, który to służy do ożywienia naszych zabawek i jest tworzony z maku, czyli po angielsku Poppy, co związane jest bezpośrednio z naszą lalką Poppy, ponieważ ta jest najważniejszym eksperymentem związanym z tworzeniem tego wszystkiego, o czym więcej dowiemy się właśnie w tym rozdziale. Poza tym żywe drzewo posiada też sekret, który wielu przeoczyło. Otóż ta żółta kulka na środku to tak naprawdę jedna wielka gałka oczna, co widać po ciemnej obramówce na środku.
Zauważyłem też, że duży zwierzak na opak posiada w środku czerwone futro, co może oznaczać, iż to on jest przyjacielem Kissy i Huggy'ego, który to został przerobiony, odwrócony przez prototypa, na co może wskazywać ozdoba z podobizną Huggy'ego na jego ubraniu oraz oczywiście to czerwone futro. Do tego, jeśli to okaże się prawdą, to znaczy, iż ten eksperyment jest tym, który to mógł spotkać naszego Prestona, czyli dobrego naukowca, który chciał uratować zabawki i to może być powodem, dlaczego ten jest aktualnie dobry, ale to tylko moja teoria. I w tym temacie laska, którą używa do podparcia siebie, to właśnie broń odkryta przez Prestona, którą to widzieliśmy w taśmach VHS i która to służyła do obrony przed zabawkami podczas Godziny Radości, więc takie powiązanie tej zabawki z Prestonem według mnie nie może być przypadkiem. A co ciekawe, chwilę po publikacji tego zwiastunu na Steamie wrzucono nowe zdjęcia pokazujące nam to, co będzie nas czekać w piątym rozdziale. Otóż w zakładce zdjęć gry pokazano dodatkową sekretną scenę z piątego rozdziału. Dodano też inne sceny, ale te sceny możemy znaleźć w zwiastunach, więc one nie są unikalne. Unikalna jest jedna scena, gdzie to widzimy rysunek naszej Lili przedstawiający Huggy'ego Wuggy'ego. Także to oznacza, że nasza Lili ma jakiś związek z Huggym Wuggym, lecz jaki? To na razie pozostaje tajemnicą. Natomiast jeśli ciekawi Was, co jeszcze nas czeka w piątym rozdziale, to tego dowiecie się z dodatkowego filmu, do którego linka umieszczam w przypiętym komentarzu.